Future Talks.
Nowoczesne biurowce to już nie tylko proste budynki, coraz częściej to inteligentne organizmy, które dzięki technologii uczą się naszych zachowań, pomagają i poprawiają komfort użytkowania budynku. Coraz częściej w biurowcach będą się pojawiać rozwiązania oparte na sztucznej inteligencji i uczeniu maszynowym, analizie wielkich zbiorów danych, które mają na celu ułatwianie użytkowania przestrzeni nie tylko przez jego użytkowników, ale również przez jego właścicieli czy zarządców.
Skanska jest pierwszym na świecie deweloperem, który pilotażowo testuje technologię ogniw fotowoltaicznych z perowskitu. Produkują efektywnie energię, nawet jeżeli nie mamy słonecznej pogody. Jest to rewolucyjny krok na drodze do redukcji emisji CO2 poprzez budynki i stworzenie budynków samowystarczalnych energetycznie. Jednym z współcześnie obserwowanych przez nas trendów, bardzo ważnych dla osób pracujących w budynkach, jest tak zwana bioróżnorodność. I my tą bioróżnorodność do naszych budynków zapraszamy. To nie tylko są ule na dachach, dzięki któremu produkowany jest miód, ale także wszelkiego rodzaju roślinność, która także dość intensywnie w budynku jest zastosowana, po to, aby każdy z nas czuł się komfortowo. Współczesne biura wyposażone są w wiele systemów. To są systemy kontroli dostępu, systemy parkingowe, BMS-y. Tego, czego możemy się spodziewać jako krok w kierunku innowacyjności, to jest integracja tych wszystkich systemów. Każdy z nas w budynku, przechodząc przez bramki, rezerwując salę, czy sterując oświetleniem czy temperaturą, wywołuje tak zwaną digitalną interakcję, digitalny odcisk. W związku z powyższym te systemy pozwolą nam te wszystkie informacje zbierać i tworzyć tak zwane digitalne bliźniaki fizycznie zbudowanych budynków, po to, aby analizować interakcje, preferencje i to, jak systemy budynkowe pomagają w naszej codziennej pracy.
Smart buildings, czyli inteligentne budynki, to już w obecnych czasach nasza teraźniejszość. Wszystkie nowe projekty wyposażone są w nowe technologie, rozpoczynając od BMS-u. Jeżeli chodzi o zarządzanie budynkiem, oczywiście BMS gra tutaj dużą rolę. To jest technologia, która od jakiegoś czasu już funkcjonuje w biurowcach. Pomaga on nam oczywiście w sterowaniu poszczególnymi instalacjami. Jesteśmy w stanie za pomocą BMS-u też oszczędzać energię.
Będą też nowe technologie, które będą pomagały nam przy na przykład projektowaniu przebudowy biura, tak? Będziemy w łatwy sposób w stanie wyciągnąć dokumentację z aplikacji, nie będziemy musieli szukać w formie papierowej, będziemy mogli w łatwy sposób, klikając w aplikację, zobaczyć plany budynku i też zrobić wizualizację, sprawdzić, jak dopasować rozwiązania, także z pewnością te rozwiązania pomagają w zarządzaniu budynkiem i usprawniają cały proces.
Building Information Management System. Jest to pewne wspólne środowisko danych, na których pracuje się już od samego etapu koncepcyjno-projektowego, czyli architekt pracujący w środowisku BIM przekazuje projekt w formie cyfrowej, następnie deweloperowi, a on wykonawcy do tego, aby można było bardzo szczegółowo przeanalizować wszelkiego rodzaju rozwiązania, które mają być w budynku zastosowane. Pozwala to na przykład w bardzo prosty sposób w ciągu kilku dni przeanalizować wszelkiego rodzaju kolizje i takich kolizji można znaleźć kilkaset, które w momencie, gdy projekt jest realizowany, czyli budynek budowany, zmaterializowałoby się, powodowałoby bardzo duże opóźnienia i straty finansowe.
Częstym rozwiązaniem w budynkach biurowych są też multimedialne ekrany. Ekrany te służą oczywiście do komunikacji, jeśli chodzi o różne wydarzenia, które mają miejsce w budynku, ale również do informowania innych najemców o tym, jacy nowi sąsiedzi wprowadzają się do budynku. Chodzi o budowanie społeczności w danym projekcie, ale również o dzielenie się biznesem. Wirtualne recepcje są już obecnie trendem na rynku. Teraz pojawi się konsjerż, który wytłumaczy, w którędy dostać się do najemcy w budynku.
Dzisiaj nowoczesny oznacza raczej bardziej nobliwy i powściągliwy. Obserwujemy pewną zmianę w myśleniu o budynkach biurowych. One już nie są tylko takimi zamkniętymi świątyniami dla białych kołnierzyków. Zmienia się sposób pracy i zmieniają się wymagania użytkowników, więc budynek biurowy to nie jest monokultura funkcjonalna. Bardzo często wprowadza się do tego budynku inne funkcje. Bardzo często mówi się o tym, że jest bardzo ważną przestrzenią w budynku przestrzeń związana z jakąś rekreacją. Więc chyba nie myśli się już tylko w kategoriach biznesowych o metrach kwadratowych. Dzisiaj możemy powiedzieć, że te budynki mają dosyć zróżnicowany program i o tym się mówi już na samym początku, kiedy przystępujemy do projektowania. Zaczynamy się zastanawiać, jak budować mądrze, a to oznacza, jak budować trwale albo tak, żeby w przyszłości z tą substancją, którą w tej chwili budujemy, można było coś zrobić. Ograniczanie zabudowy to jest temat, który coraz głośniej jest podnoszony wśród nie tylko architektów i urbanistów. Jest to po prostu problem tego, jak bardzo my możemy zabierać to, co powinniśmy oszczędzić dla przyszłych pokoleń. To jest oczywiście związane również z zużyciem energii, ale jakby można powiedzieć, że to zużycie energii już w tej chwili technicznie zaczyna być opanowywane w wielu budynkach. Są budynki, które zużywają bardzo mało energii albo wręcz są energetycznie dodatnie, czyli produkują energię. Istnieje bardzo ciekawy budynek, który powstał w Austrii, zaprojektowany przez Baumschlagera 22-26. To jest budynek wybudowany z cegły, który nie ma ogrzewania, a nazwa to właśnie temperatury 22-26, to jest przedział temperatur, który ten budynek ma w lecie i w zimie. Okna się w nim nie otwierają, otwierają się tylko wtedy, kiedy stężenie dwutlenku węgla jest duże i należy pomieszczenia przewietrzyć. To oczywiście jest budynek eksperymentalny, ale taki głos w dyskusji. Zastanówmy się, czy jesteśmy w stanie budować tak, aby w ogóle niczego, żadnej energii ani nie produkować, ale przede wszystkim, żeby jej nie zużywać.
Tym, co wyróżnia nowoczesne powierzchnie biurowe, jest nowy styl pracy, jest to coworking. Wiąże się on głównie z elastycznym sposobem pracy i z kooperatywą. Coworking nie ogranicza się jedynie do elastycznego środowiska pracy, natomiast jest to nowy styl tworzenia organizacji i sposobu codziennej komunikacji wewnątrz organizacji. Coworking pozwolił małym przedsiębiorstwom i średnim firmom wyjść z niedużych powierzchni biurowych z mieszkań i stworzyć im przestrzeń biurową, która odzwierciedla standardy niektórych dużych korporacji. Ten nowy styl pracy pozwolił też jednoosobowym firmom znaleźć się w środowisku biznesowym, dzielić się z innymi podmiotami swoimi ideami, pomysłami i szukać nowych inwestorów. Dzisiaj dzięki uprzejmości naszego klienta Mindspace'a gościmy w ich powierzchni w hali Koszyki. Jest to miks powierzchni biurowej i do tego dołączony jest komponent coworkingu. Większość deweloperów, tworząc teraz swoje nowoczesne budynki biurowe, tworzy swoje wewnętrzne struktury, które zajmują się powierzchniami coworkingowymi. Są to powierzchnie, które pozwalają im dostosować i przyzwyczaić do swoich inwestycji odbiorcę, jak również zapewnić dla potencjalnego przyszłego najemcy Elastyczne biuro, w którym mogą przeczekać czas realizacji nowej inwestycji. Coworking daje elastyczność, oprócz samego środowiska pracy daje też elastyczność w okresie najmu i to wyróżnia coworking od standardowej umowy najmu. Część korporacji, chcąc ograniczyć swoje zobowiązania lub mieć elastyczność względem rozwoju swojej firmy i mieć możliwość dobierania powierzchni, korzysta z powierzchni coworkingowych jako opcja rozwoju. Rozwój coworkingu stworzył tak naprawdę co-living. Co-living jest nowym sposobem życia, mieszkania, współdzielenia. Coraz częściej młode pokolenie chce mieć otoczenie, w którym ma części wspólne, w których może spotykać się z ludźmi. Część tego pokolenia chce wyjść z typowych mieszkań, z typowego sposobu codziennego funkcjonowania. Chcą mieć przestrzenie wspólne, chcą mieć miejsce, gdzie mogą jeść wspólnie lunche, kolacje i spotykać nowe osoby. Trend, który obserwujemy na rynku, czyli co-living i co-working, daje pewną elastyczność i możliwość komunikacji wśród ludzi, którzy tak naprawdę wcześniej się nie znali. Wymiana swoich poglądów, wymiana idei i pomysłów może powodować to, że w przyszłości staną się partnerami biznesowymi. Coworki weszły w nasze życie z dnia na dzień i są tak naprawdę teraźniejszością. Myślę, że wszystkie nowoczesne powierzchnie biurowe będą brały z tego przykład. Jest to trend, który utrzyma się w dłuższej perspektywie czasu.